Answer on the beat.
Nie mogę skończyć znajomości już bliskiej z muzyką, bo zawsze była i mówiła do mnie, gdy było za cicho. Usuwała hałas wyniszczających mnie myśli.
Powiedz mi, co teraz czujesz, gdy nie wysłuchali wszyscy. To już nie przyjaciel bliski, to już nie sposób na wszystkich.
To już nie rodzina, Nieskończona cisza. Teraz jest już moim sercem, bije wartość BPM. Jak wszystko ucichnie, chyba skończę się.
Bo my żyjemy tylko kiedy muzyka nam gra. Wyłącznie klucz wiolinowy otwiera nam serca bram. Umiem się wygadać tylko pisząc nowy track. Niektórych już nie usłyszą, sprawa muzyka i ja. Usłysz mój wewnętrzny wrzask. Ostatni raz muzyką pożegnam was i cały świat. Kiedy muzyka przestanie mi grać.
Sam nie wiesz, ile poświęcałem tutaj na to czasu. Do drugiej klasy LO prawie nie przeszedłem, no bo wpadłem w muzyczny nauk.
Psychicznie było okropnie, więc sobie pomogłem, sklejając zdanie po zdaniu. Kiedy leciał beat, czułem się przepięknie. Czułem, że podbiję świat, pisząc sobie wiersze. Chciałem oddać siebie całego koniecznie.
Ostatecznie klasę przeszedłem. Klasę przeszedłem. Oddać siebie całego koniecznie, pisząc sobie wiersze. Ta, ta, ta. Chyba już rozumiesz, jaką rolę gra muzyka w życiu i dlaczego nie umiem opuścić jej, nawet gdy nie siada mi tekst do bitu. Gdy me wypalenie też wykańcza, próbuję robić tu muzę bez kitu.
Czy to nauczy może też ciężki wirus? Czy to piękno, czy brzydota, która niszczy bez limit? Jak pleśno i wilgoć już na przestarzałym strychu. Viva l'arte, emocji bez liku. Bo my żyjemy tylko kiedy muzyka nam gra. Wyłącznie klucz wiolinowy otwiera nam serca bram. Umiem się wygadać tylko pisząc nowy track. Niektórych już nie usłyszą, sprawa muzyka i ja. Usłysz mój wewnętrzny wrzask. Ostatni raz muzyką pożegnam was i cały świat. Kiedy muzyka przestanie mi grać.
Nie chcę robić mej muzyki tak zwanie na zamówienie. Jakie mam teraz uczucia, takie oddam wenie. Nie będę pisał wesoło, gdy smutek ma swoją pełnię. Gdy mrok wypełnia me ciało, nie będę pisał za pięknie. Bo tylko w prawdziwej sztuce czuję swoje szczęście. Bo tylko prawdziwy ja odda mi to, co zechcę. Dopóki muzyka gra, będzie mi się chciało tu więcej. Dochodzę do wniosku, muzyka to moje miejsce.